Cześć, z tej strony Rarytas i witam Was w moim kolejnym odcinku z Minecrafta z nowej serii One Block Minecraft. I jak widzicie, no tak gram w One Block Minecraft. No i jak widzimy, wszystko jest tak jak u wszystkich. Ale pamiętajcie, jeśli Wam się spodoba ta seria, to sześć łapek w górę, kolejny odcinek. Ten, kto nie subskrybuje, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. A teraz bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Trochę już przeleciałem dwa, dwa jakby to powiedzieć, światy. Świat taki normalny. Sorry, że się źle, źle mówię, ale no tak jest mi najłatwiej. I już ominąłem taki normalny i prawie ominąłem taki jaskiniowy. Albo ominąłem, już nie pamiętam. Ale wiecie, no tam były naprawdę bardzo nudny był tamten poziom i w ogóle, ale tutaj widzę, że nie jest tak łatwo, ale nienawidzę takich drzew. Jak na odcinku, no to sorry, ale nie. Jeżeli wam... Yy, i pamiętajcie pisać na przykład, co chcecie, żebym zbudował w tym One Blocku. Pamiętajcie, że sześć łapek w górę, kolejny odcinek. Znowu się powtarzam, wiem, ale nie wiem, co powiedzieć. Wow! Pff, jaki fart! Jaki fart! Jaki fart! Tego nie można inaczej nazwać. Jeśli coś wam się nie spodoba, to piszcie w komentarzach. Ja, ja oczywiście wszystko przeczytam, bo nie, nie piszecie za dużo komentarzy, więc mi tam jest nawet fajniej, jak mogę coś sobie przeczytać. No niestety, no tam to spada. To, to też pewnie.
Wiecie, nie lubię takich drzew na takim w ogóle świecie w ogóle, bo one dużo czasu zajmują, a no to jest tak, jakbyście wycięli, nie wiem, dwa drzewa takie małe lub... No co się tam stane, stało? Dobra, ale coś jeszcze tu? Bo wiecie, bo... O, tam jest... Oh, no. Okej. No dobra, no. Sorry, że tak musicie ten, te, to oglądać, bo jest to naprawdę, no, nietypowy widok. W ogóle nudny. Tutaj też wylatują y, jakieś zombie. Wiecie, takie normalne to jest. I będzie na przykład biom zimowy, biom wodny i to najbardziej mi się będzie podobać biom zimowy lub wodny. To są jak dla mnie najlepsze biomy. Jak dla mnie najciekawsze. Okej. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. A ja na razie, no... Widzicie, mam całą skrzynkę. Tu nie wiem, czemu mam tą skrzynkę. Nie chciałem, żeby ona się tu postawiła. Okej, okej. Jest kurczak! O nie! Prawie go zabiłem. Nie wiem, czemu tu postawiłem chwilę tylko. Patyki wezmę. I całe kobla. kobla. I zrobię siekierkę. Sobie też łopatę, bo przedtem miałem drewnianą i za dużo nie używałem. Okej. Dobra, tego się nie zmieściło, a tu się zmieści. O, ledwo. Dzisiaj będziemy trochę robić e, takie wysepkę dla zwierząt, bo powiem szczerze, że tam, y, nie tam, no tutaj nie będą na pewno zwierzątka. Piszcie, co myślicie o tej podłodze. Możecie napisać, jaka ma być podłoga. To taką zrobię, wiadomo. Wow.
Piszcie, co o tym w ogóle sądzicie. I pamiętajcie, więcej łapek w górę to na pewno częściej odcinki. Na pewno będę się starał, żeby nie były takie nudne, no. Nie przesadzajmy. Możecie na przykład napisać, w jaką gierkę mam pograć. Nie! Uff! Już myślałem, że mi shifta nie załapie. Ale na szczęście jakoś mi załapał. Hmm. Jeszcze jeden i... Dobra. Teraz poszukam sobie ziemi trochę. Wow. Tutaj mam taką mini faremkę, też będę robić wyspę. Bo... No niestety, no takie... Tak niestety jest u mnie. Teraz zupkę sobie wezmę, czekajcie. Nic nie wyleciało, no szkoda. Już mam bardzo dużo kurczaków, a nie mam nasionek, więc przydałoby się zdobyć mączkę kostną. Tak to mam nadzieję, że tu się zmieści. O, jest, zmieściło się. Czekajcie, te miski to wezmę sobie i uzupełnię. Hop, hop i hop. O, proszę bardzo. Czekajcie, wezmę. Hmm. Tu jest ziemia. Więc to będzie wypełnione. Coś tak nie buduję dobrze. Czekajcie. No, myślałem, że już się nie złapię po prostu. Piszcie, co o tym sądzicie. Czy mam, nie wiem, mówić, czy ma być tak jak e, budujemy miasto, że nic nie, się nie odzywam. Hmm. What?
Dobra, to zobaczymy, co nam wyleci. Niedługo powinien się skończyć w ogóle ten biom. O, jestem ciekawy. Zobaczmy. Uuu, właśnie tego mi potrzebowało. O, jak fajnie. To jest uwaga, uwaga. Nie wiem, czy to mam zrobić, ale jak będzie biom wodny, to chciałbym zrobić jakieś źródło, które nigdy się nie skończy wody. O, upgrade! Jej, jak fajnie. I wiecie, no. A teraz jest mi potrzebna włóczka kostna, żeby... Sorry, że tak to zrobiłem, ale chciałem po prostu dostać nasionka, żeby, nie wiem, zboże, żeby jeść zboże, zboże, z tego potem chlebek. No jak mi żadne nie wyleci, to jest już, ale no halo, no what? Na pewno ma tu kości, wiadomo. Ten lód to jeszcze nie będę nic z nim robić. Hmm. Hmm. Drzewko, ale to może jeszcze. Bardzo mam dużo drzewa i z tego się powodu cieszę, bo jak dla mnie brzoza jest bardzo ładna i w ogóle drewno jest spoko, bo jak dla mnie no stone nie za bardzo. Z, z kobul, z kobla nie już. Wiadomo, że nie. O, nowy biom chyba zimowy, z tego co wiem. Wow. No, mówiłem, że biom zimowy. O nie. Tak zrobiłem. Widzicie, mam jedną warstwę pod spodem, pod moim po prostu pod trawą, żeby... Znaczy się po minecraftowemu, to pod, pod dirtem, bo mnie wkurzały creepery, które wybuchały, a stałem od nich o pięć kratek, ale to było trochę niezrozumiałe, bo ja grałem w normalny tryb, to pięć kratek to nie wybuchły.
No zaraz będzie koniec odcinka, wiadomo. <gasps> Piesio! Jej, jak fajnie! Tylko tu mam kości. Przepraszam, że jestem takim nieogarem. Wilku. Halo. Siema. Co? Nie chciał przyjąć kości. Wiecie co? Jeszcze. Jej! Jak fajnie! Myślałem, że, że nie przyjmie. Już go chciałem zabić. Mm. Czekajcie. Tutaj śnieżki zamienię sobie po odcinku na, na bloki, bo będę robił też taki mały wybieg dla misiów polarnych lub niedźwiedzi, jak ktoś chce. Nie wiem. No nie. Ale już będzie koniec odcinka. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę. No co, ja zrobię też więcej poza odcinkiem, żeby was nie zanudzać. Więc dziękuję wam za oglądanie. To by było na tyle w tym odcinku. Na razie, cześć, narka.